Jak z Weber samodzielnie zaprojektować nową elewację domu? Jak ten dom ze starą i brudną elewacją zmienić w prostą wizualizację elewacji z wykorzystaniem dostępnych kolorów farb i tynków Weber? W ten dom z atrakcyjnym projektem razem z zagospodarowaniem zieleni wokół niego. To super proste za pomocą dwóch darmowych narzędzi. Pierwsze z nich to koloryelewacji.pl. Kompletnie darmowe, które pomoże Ci dobrać odpowiednie kolory Twojej elewacji. Wgrywasz zdjęcie swojego domu i dobierasz kolory tynków. Teraz pokażę Wam, jak za pomocą projektanta elewacji Weber, którego stworzyliśmy przy użyciu agenta sztucznej inteligencji, wykonać ładną wizualizację Waszego domu z zastosowaniem wcześniej wskazanych kolorów tynku. Agent poprowadzi Was krok po kroku. Nasz agent przeprowadzi analizę Waszego projektu i dokładnie opisze, co widzi na wgranych materiałach. Zada Wam 4 pytania, które będą dla niego pomocne w przygotowaniu wizualizacji z zagospodarowaniem zieleni wokół domu.
I gotowe! Twój dom ma już nową elewację zaprojektowaną w kilka minut i bez wychodzenia z domu.